Harlequin oraz Audioteka.pl przedstawiają Michelle Celmer. Cena namiętności. Tłumaczenie Edyta Tomczyk. Czyta Kamila Kuboth-Schuchardt. Rozdział 1. W ciągu 23 lat, 9 miesięcy i 16 dni Lucy Bates podjęła więcej błędnych decyzji niż przewiduje norma. Z powodu impulsywnej natury, spontanicznej ciekawości, a sporadycznie braku elementarnego zdrowego rozsądku, znalazła się w niejednej skomplikowanej sytuacji. Jednak jej obecne zmartwienie przebiło na głowę wszystkie inne. Pamiętaj, następnym razem, gdy wpadniesz na genialny pomysł, by odejść od faceta i przenieść się na drugi koniec kraju w nadziei, że ruszy za tobą w pogoń, daruj sobie. Tony nie tylko nie ruszył za nią w pogoń, ale znalazł sobie nową dziewczynę. Po prawie roku niezobowiązującego związku z Lucy, bez zająknięcia się nawet o kolejnym etapie, żenił się teraz z osobą niemal nieznajomą. Spotykał się z nią raptem od 2 miesięcy, na dodatek ta nowa nie była z nim w ciąży. W przeciwieństwie do Lucy, która ponadto mogła uosabiać chodzący stereotyp. Uboga dziewczyna, co to zakochała się w bogatym chłopaku, po czym zaliczyła wpadkę. I choć sytuacja była znacznie bardziej złożona, wiedziała, że każdy tak właśnie ją oceni. Nawet Tony. Jesteśmy na miejscu, oznajmił taksówkarz, zatrzymując się przed posesją. Lucy wyjrzała przez okno. Rezydencja Carosellich, położona w jednej z najstarszych i najbardziej prestiżowych dzielnic Chicago, nawet w tej okolicy musiała robić wrażenie. Wiekowa i, jak na jej gust, nieco krzykliwa, ale bardzo okazała. Wzdłuż ulicy stały zaparkowane luksusowe samochody, a w parku po drugiej stronie jezdni bawiły się dzieci. Kiedyś Tony powiedział, że jego dziadek, twórca czekoladek Caroselli, lubił przesiadywać w biurze, w ukochanym fotelu i obserwować te bawiące się dzieci. Mawiał, że przypomina mu to rodzinny kraj. Miał na myśli Włochy. Podała kierowcy resztę gotówki, jaką dysponowała, i wydostała się z taksówki. Słońce świeciło, ale w powietrzu czuć było chłód. Wyczyściła swoje konto oszczędnościowe, płacąc niebotyczną kwotę za bilet z Florydy do Chicago i z powrotem na lot w niedzielę, więc odtąd musi korzystać z karty kredytowej. Jeśli przekroczy limit, cóż, coś wymyśli. Jak zawsze.
Ale teraz nie chodzi już tylko o nią. Musi zacząć myśleć jak matka. Przede wszystkim o dziecku. Położyła rękę na wypukłym brzuchu. Wyczuła uderzenie maleńkiej stopki. W całym swoim życiu nie była tak zdezorientowana i przerażona, a jednocześnie szczęśliwa. Teraz złożyła sobie obietnicę, że jeśli tylko zdoła rozwiązać ten problem, nigdy nie zrobi już niczego pod wpływem impulsu. I tym razem zamierzała słowa dotrzymać. Dostaniesz od niego, co zechcesz, pouczyła Lucy matka, gdy rano jechały na lotnisko jej gruchotem, który sprawiał wrażenie, jakby był kupiony na złomowisku. Cokolwiek ci zaproponuje za milczenie, zażądaj 2 razy więcej.